Cześć kochani, dzisiaj będziemy nagrywać moją grę, tylko chwila. Już jesteśmy. Będę nagrywała wam grę.
Tak tabletę załatwić, nie?
To, tą grę.
To jak...
Tą grę. Właśnie jak przechodzę jeden level. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek i będzie pod tym filmikiem y, chociaż przynajmniej pięćdziesiąt, nie, pięć tysięcy łapek w górę i nagrywamy kolejną grę w takiej serii, ale z dziadkiem. Mam nadzieję, że zostawicie te pięć tysięcy chociaż łapek w górę. To nagramy kolejny odcineczek z tej właśnie serii. Więc zaczynamy. Właśnie.
No czemu ta szafa pootwierane to?
No, no właśnie i będziemy grać. Na razie mi się ładuje, jak widzicie. Możecie spróbować w to grać i no. I zasubskrybujcie mój kanał i zadzwoncie dzwoneczkiem. I mam nadzieję, że wam się spodoba mój odcineczek.
This will always be my favorite show.
No i właśnie będziemy grać. I właśnie możemy sobie wybrać, ale mm, ja chcę na przykład takie coś.
Always be my.
I mam taką potkę, gdzie właśnie jej jakoś dziwnie się jej robi ciągle psika i, i właśnie ją zajęliśmy czymś i możemy wygrać tą grę. Ale nie po to y, wzięłam to, żeby ona psikała i żeby było mi pomóc, tylko żeby po coś innego. A i tak ona już się rusza, więc spoko. Spróbujemy ten y, y, level przejść. Jak nam się nie uda, no to w kolejnych odcineczkach. Ja mam plan, żeby ją zamknąć, ale na razie idziemy do właśnie tego pomieszczenia. W dziadku no to są pułapki, więc jest ciężej. Ale No właśnie. Właśnie spróbuję to przejść, właśnie ten level. Jak już pierwszy raz przegram, no to będzie koniec odcineczka. Właśnie, bo chcę spróbować. A czasami będę nagrywała bez kamerki, nie wiem, jak, jak, pod, jak na, pod tym filmikiem będzie dziesięć tysięcy łapek w górę, to nagrywam y, odcinek bez kamerki. I ciekawe, czy mi się uda cały level przejść. No właśnie, ona mnie bo chcę coś zrobić, bo jeszcze tego nie spróbowałam. Ciekawe, czy w tym levelze tylko to jest, czy, czy tylko w tamtym. Będzie, będą, o, nie, nie, to już koniec odcineczka, tylko będzie tak, że ja sobie przesunę to. Będzie tak, że, że, że trzy, trzy razy będę grała yy, i trzy, po trzy razy, yy, patrz, e, odcineczki w piątek i niedzielę, więc tylko w te dni możecie zobaczyć odcineczki, a czasami będzie w poniedziałek. Będą w poniedziałek, poniedziałek, czwartek i piątek i niedzielę, więc możecie od i tyle. Teraz się przejęliśmy, bo nie mieliśmy takiej propozycji, więc idziemy teraz na górę. Wcześniej, bo ona jest teraz na dole, jak widzicie, bo kanapa jest na dole stronie. Trzeba, żeby mieć więcej energii, bo jak, jak się nie ma tej energii, no to się w ogóle nie można już w to grać, no bo babcia cię złapie. Właśnie jesteśmy na górze. Nie? Nie. Się właśnie tak dzieje. Idziemy do szopy. Będzie to trochę długi odcinek.
To wiecie, bez kamerki będziemy nagrać. O tak. Właśnie, ale muszę to, bo to jeszcze nie dziesięć tysięcy. A no to idziemy sprawdzić mm, z moją propozycją, bo ona jest na... Właśnie się mylą mi przyciski trochę. Widzicie, że ten tu nie można. Dobra, to idziemy tutaj. O, jest ten domek. No to dobrze, bo to właśnie babcia idzie na dół. Właśnie ją tu można zamknąć, ale ona tego nie umie otworzyć, więc nas nie zabije. Bo już próbowałam to, to jest... E, no właśnie, e, no i właśnie tutaj jest taki ten i właśnie trzeba to, tamtą drabinę wziąć. Albo jest tu, nie wiem. Nie wiem. Ona jest na podwórku, więc trzeba uważać. No. Gdzieś idzie, bo jest blisko, bo jest obok z, z drabiny. I właśnie jest bliziutko. Bliziutko, bliziutko. Można tylko będzie bardzo ciężko. Muszę niedługo... No dobra. Y... Y, właśnie ja już muszę kończyć, bo mam lekcję. Pa, pa! Pamiętajcie!